Ja bym się chciał dalej obudzić, żeby było przed tą informacją, bo to jest takie do góry nogami, że to człowiek rozkłada ręce, nie?
No ja też.
ABW. O, ABW. <laughs> Ty naprawdę policja. Halo, tak? Dzień dobry. Zapraszam. Naprawdę policja. Dzielnicowy Dariusz Wrona. Serio. Nie wiem, o kurwa. Jak mnie zabiorą, to pamiętajcie, paczkę.
Jeżeli to jest performance, to mnie nie bawi, stary.
Ale naprawdę, to nie wiem, może jakieś wezwanie albo coś.
Ja, stary, przysięgam ci, stary, dzisiejszy dzień jest najgorszy w moim życiu.
Kurwa, no jakieś coś nie odebrałem, coś źle zrobiłem. Widzenia? Nie, no jakieś wezwanie dla Łodzi Śródmieścia.
Warto dzisiaj.
Idę siedzieć, kochani. Dołączę linka do zbiórki na wypiskę.